Here's some equipment.
Macie trochę...
Prepare yourselves, and then go to the dormitory and get some sleep.
O, o, pięknie. Kasa. Lulu paciorek i spać. Świetne. Świetny tekst. Dobra, mamy w tej chwili piątkę w ekipie. Praktycznie na zero, zero punktów przygody. Stary gladiator, sy-, sala sypialnia, uzdrowiciel, Tulefa Akira, Diego Monterey, a tu mamy kupca. Co ja otrzymałem od niej? Zobaczmy na bronię. Zyskaliśmy puklerz, który mnie średnio ciekawi, nawet u Naurima. Cały mój ekwipunek do mnie wrócił. Ekstra, ekstra, po prostu jestem w domu. Wydaje mi się, że mm, przed tą walką warto pokazać również zmiany w ekwipunku. Znaczące nastąpiły. Mała ma pełną y, zbroję, kompletny zestaw zbroi gladiatora. Naramienniki gladiatora, rękawice gladiatora i nagolniki gladiatora. Do tego ma jakieś buty i swoją super czapeczkę z piórkiem, co jej daje naprawdę niezłe obronę przed atakami zwyczajnymi. Dalej. Naurim. Ośmieliłem się kupić za te ciężko zdobyte pieniądze mm, kirysy. Ma na razie ma kompletny zestaw. Czapkę, pancerz, rękawiczki i sandały. Do tego ma jakieś spodenki gladiatora, więc naprawdę jest nieźle, nieźle, nieźle mm, uzbrojony. Zurbaran. Brakuje do pełnego zestawu tylko skórzanego kirysu. Nie mogę go nigdzie ani znaleźć, ani kupić. Ale i tak ma niezłą obronę, jeżeli chodzi już o ataki. Dodałem mu teraz niedawno właśnie skórzany hełm kupiony. Dalej. Najam. Również brakuje jej skórzanego kirysu. Posiada swój skórzany płaszcz, który jej daje obrażenia od, obronę przed obrażeniami od ognia. Więc jest czymś na pewno, na pewno ciekawym. Dalej, jeżeli chodzi o um, Takatę, zmieniłem mu zestaw gladiatora na to, co wcześniej posiadał Zurbara, Naurim, czyli e, brygantynę. Morion, brygantyna, nogawice płytkowe, buty płytkowe i ma rękawiczki gladiatora. E, posługuje się włóczniami, więc ma swoją włócznię, która również jest całkiem, całkiem dobra, jeżeli chodzi o obrażenia. No i dobra. Mam jeszcze tutaj do pogadania z na przykład z Diegiem.
Yy, lub ze starym gladiatorem.
Ah, beans. Nothing but beans.
Fasola.
I want a piece of meat to sink my teeth into.
Dziewięć... O, on nam coś powie o dziewięciu hordach, może jakąś taktykę podpowie.
Will you also fight the Nine Hordes?
I'm not an idiot. What? At least I'll still be alive tomorrow.
Stary gladiator nie ma zbyt wiele złudzeń, jeżeli chodzi o walkę z dziewięcioma hordami.
Ah, nothing but beans.
I hmm, to, co go interesuje, to prze, przesadzona ilość fasoli w diecie gladiatorskiej, starogladiatorskiej właściwie. Diego.
What is it, slave?
Spytajmy o... Poprosić o marzyziele? O, nie wiem, czy to dobry pomysł. Spytajmy najpierw o Aurelię.
Where did you find that maiden?
No właśnie.
The guard of the Black Cohort was after her in the alchemist's quarter.
A dzielnica alchemików.
She managed to escape them using witchcraft, but not us. The charitable Marwan was extremely eager to obtain her beauty.
Marwan. Kim jest Marwan?
He probably saved her from a cruel fate anyway. Jurisdiction in Mengbila is somewhat on the harsh side.
Mm, co ona zrobiła?
What has the maiden done?
Rumor has it she tried to assassinate an honorable member of the Alchemists Guild.
Kilti. Chyba jakieś oszczerstwo.
Or something like that. Who cares?
No właśnie, generalnie kto, kogo to obchodzi? Marwan.
Who is this horribly charitable Marwan?
The exalted Marwan ibn Khadim's Kyrios of Mengbila and honorable member of the Slave Masters Guild?
Choroba. Kyrios.
You're certainly not from around here.
No nie.
His slaves are the best and noblest in the south. Take a look for yourselves.
Najszlachetniejsi niewolnicy. <laughs> Gildia Władców Niewolników. Okej, to brzmi dumnie.
There's a Slave Masters Guild.
The Brotherhood of Slave Masters, one of the nine guilds. Dulug Ankbesi, their leader, is also the Grand Emir of this city. Maybe someday Marwan will take over the position. Then you'll be the slaves of the Grand Emir, if you live that long.
So Marwan is sponsoring these games to make himself popular.
Of course not, because he's generous and respects the wishes of the people of Mengbila.
Jasne. No kurczę, marzyziele. No trochę relaksu przed walką.
Do you have any dreamweed?
Poprośmy.
Niam?
They say Mangbilan dreamweed is the best of all. Only a few leaves. I'm not a gladiator.
O choroba.
I'm, I'm probably about to die.
Ha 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 ha! You'll have beans like everybody else.
A, marzy fasola.
Although, if you're very good, who knows?
A, czyli...
Attention, gladiators!
Okej. A co jeszcze ona może mi powie?
Still alive, are you?
No jeszcze nie mieliśmy okazji ich stracić. Idziemy spać w takim razie.
Iść spać, tak. No błagam.
Welcome, good people of Mengbilla.
Od razu? A to jest wielki Marwan.
Over the next three days, you will witness the bloodiest fights our proud arena has ever seen.
Przez kolejne trzy dni. Hmm.
I, the humble Marwan al-Ahmad ibn Khadims, give you the Battle of the Nine Hordes.
Pokorny. <laughs> Od razu widać.
Will our five heroes be able to free the maiden Aurelia from the claws of evil? Salute those who are about to die. Let the games begin!
Choroba. Ta dziewica, podejrzewam.
You're the gladiators. Please give your best. I don't want to die.
Aurelia!
To ona!
You? What?
Behold the first horde, Mengbilla. We'll start easily enough. But beware, even Red Furs dream of fame, blood, and glory.
Czerwonofurzy? Kim są czerwonofurzy?
How did you get here?
Not now.
No właśnie. Raczej to nie jest... Na... O Boże. O, oberwał na szczęście i zatruł się troszkę. Duże pole do... Po... O kurde, kto to? Poważnie? Macie szamana? Dobra, sprawdźmy kogo tu... Goblin, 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 goblin. A, ten się otruł. I szamanka goblinów, którą hmm, trzeba by było w pierwszej kolejności się zająć. Kto to teraz? Kto w ogóle oberwał u nas? Tyle pytań, żadnych odpowiedzi. Podejrzewam, że oberwał... Haha. Oberwał nasz przyjaciel um, Takate. Okej. Takate. Zajmiesz się tym gościem, bo on już został i tak nadszarpnięty. Gdzie jest dziewica? Tu jest z Naurim, aż, ta, aż tu. Dziewica jest tu. Mamy na szczęście dużo ochrony przed atakującymi. Czyżby to była pierwsza horda? Gobliny? A, pysznie po prostu. Od razu trzeba przydzielić śmiertelny cios. E, dalej tego zajączka. I dalej wymierzone pchnięcie. Okej. Tak, to mnie satysfakcjonuje. <clears throat> Jeszcze raz. Co, co te rzeczy robią w ogóle? Omija pancerz i może zadać dwie rany. Utrudnia przeciwnikowi parowanie. Omija pancerz i może zadać jedną ranę. Choroba. Ten gość już jest praktycznie na zgonie. Utrudnia parowanie.
I zadaje jedną ranę albo dwie. Poruszmy się troszkę do przodu i skorzystajmy z pierwszej możliwości. siedemdziesiąt pięć procent. Druga możliwość dziewięćdziesiąt pięć procent. Trzecia możliwość osiemdziesiąt pięć procent. Hmm. Skorzystajmy z trzeciej. Bardzo ładnie. Dychę i ranę. Prawdopodobnie... Nie, nie zadało mu rany. Szkoda. Ale on i tak zdechnie niedługo. Teraz. Szamanko. pięć procent. Dlaczego tylko pięć, trzydzieści procent? osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt. Hmm. osiemdziesiąt pięć. Łucznik sześćdziesiąt. Mamy jeszcze jakichś łuczników? Co ty masz, gościu? Ty masz łuk też. Więc może łucznicy? Trudny wybór. Naprawdę trudny wybór. sześćdziesiąt procent. Hmm. Dobra. Walimy najpierw w tych, w których jest najłatwiej trafić. Okej, biegnął. Uniknął. A to drań. O, zatruł się. Pysznie. Naurim. Skorzystaj z tej możliwości. Powalenie. Powalenie. Jak ty sobie będziesz radził z tym powaleniem? siedemdziesiąt pięć procent. To było sympatyczne. O, niestety, nie udało się. Łucznik. Och, nie trafił na szczęście. Tak, teraz Zurbaran. Kto tutaj ma kłopoty? Takatew zdaje się, że ma kłopoty. Jest atakowany przez wiedźmę dosyć mocno. Astralnych punktów siedemnaście aż. Takate, masz. A jak ty sobie poradzisz z... Nie, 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 koleżanko, ty robisz czary. Ty robisz czary, szybkość. Na trzecim poziomie nie możesz. Musisz się ruszyć, no to się rusz. O, żeż w... Cholera. I zatrucie.
Dobra. Najpierw to. osiemdziesiąt trzy procent. Pięknie, poszło. Łucznik znowu. Ja chcę widzieć, czy oni trafiają, czy nie. Przede wszystkim. Ouch. Dobra, Zurbaran. Ten gość jest już na ciosa praktycznie. Oj, uniknął. Auć. Ten biegnie gdzieś. Auć. Orzesz w dupę. Mała. Ten gość nie żyje. Okej, zostawmy go. Czy ja mogę przez beczkę zaatakować? To jest ciekawe. Ładnie, poszło, weszło. Dwie rany mu zadało. To jest zdecydowanie zadowalające. Tego gościa olejmy. Tego gościa również olejmy. Ten jest natomiast całkiem, całkiem zdrowy i mamy łucznika tutaj bardzo blisko. Dlaczego by nie? O, zatruło się zwierzątko. Kto to teraz? Zurbaran. Tak, tego gościa dokończyć. Naurim znaczy się. Ładnie. Pierwsza śmierć. Takate uchronił się. Teraz. Hmm. Gdzie jest to leczy zatrucia drugiego poziomu? Lecz w takim razie. Dziękuję. Ty zejdź z tej piekielnej machiny. Podejdź, powiedzmy... Do cholery, może tylko jeden się rusz. Będzie rozsądne. <clears throat> I też rzuć czar. Nadludzka szybkość. Nie, na razie się wstrzymamy. Strzelaj w takim razie. Gdzie ta szamanka jest? pięć procent ciągle. Niezbyt zadowalające. Ten ma dwadzieścia, ten ma rany mocne. W tego.
Uuu, ładnie. Dobra, patrzmy, w kogo to leci. Zurbaran uniknął na szczęście. Następny łucznik. Takate uniknął. O, cios na odlew, bardzo ładnie. Chciałeś biec, to masz. Zurbaran. Naurim. Co ja z tym Zurbaranem do cholery? Naurim. Wiesz co? Tu jest w cholerę pułapek, Naurim. Zmarnujesz, że tak powiem, turę, ale ktoś zdechł. Bardzo ładnie. Takate. A, ten, to coś zdechło i to coś zdechło. Mamy pułapki widoczne. Tak, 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 tak. A, tak, tak i tak, powiedzmy. Tak, to będzie dobry pomysł. Okej. Biegnij, biegnij, stary. Aha, no to trzeba stanąć, wtedy rani ich. Ekstra. Mała. Na kogo ty masz w ogóle możliwość strzelania, mała? Widzę, że nie bardzo masz w ogóle możliwość strzelania na kogokolwiek. Więc, mała, zrobisz, że tak powiem, chyba tą samą trasę, przynajmniej zbliżoną. Okej. Okay. Z Naurim, Naurim. Omiń tą pułapkę z łaski swojej. I zasuwaj tu. Ładnie. I jeszcze jedną masz akcję do zrobienia. Biegnij, staruszku, tutaj. Tu masz łucznika. Tu masz wiedźmę. Do wiedźmy się zbliżaj. Okej. Kto to teraz? Zurbaran nasz.
Okej, stary, lecisz tu. I Najam. Najam, czy ona może w kogokolwiek strzelić? Ma włócznika na trzydzieści procent, to jest mało. O, więc może po prostu najzwyczajniej w świecie pobiegniesz, koleżanko, tutaj. Okej, okej, okej. Kto w kogo? W Zurbarana. O, pięknie, znalazł pułapkę. E, tak. Okej, wiemy, gdzie są pułapki, przynajmniej. I możemy podbiec w miarę bezkarnie do czarownicy i zacząć ją okładać. Wow. Spróbujmy powalić. siedemdziesiąt procent. Niestety nie udało się. I teraz ona bachnie w czerep. Hmm, Takatę. Tu jest gość, właśnie. Wow, nie znaleźliśmy żadnej. <clears throat> Nie mogę atakować? Czemu? Czemu nie mogę? Czyżbym zrobił coś źle? Prawdopodobnie. Kończ. Teraz na tego mamy dziewięćdziesiąt procent. I tyle. Tyle z moich możliwości strzelania. Dobra, ale nim się zajmie, że tak powiem, Takatę. Aha, dalej nic z tego. No czemu jej nie powaliło?
Poison.
Kur...
How insidious.
No bez sensu, beznadziejne. Jak ty wybrałeś tą trasę, idioto?
Widzę, że muszę prowadzić ich za rączkę totalnie. Dalej w nikogo nie mogę strzelać. Co za absurd. Ciach, ciach, lecisz. Auć. Powal tą zdzirę w końcu. Jest, udało się. Ten zdech. Takate. Jeszcze żyje. Ajaj. Kto to teraz? Mała. Mała, rusz się powiedzmy tu. I czy możesz już teraz... <gasps> Możesz. Cudownie. Jest, zdechła. A, nie, ty to w ogóle ruszysz się jedynie tu i rzucasz na siebie idioto czar. Brawo, baranie. Wyplułeś truciznę. Zostały dwa gobliny. Jeden jest tu, a drugi całkowicie, a nie całkowicie zdrowy, on ginął. Zważywszy na to, że w żadnego nie mogę strzelić. Ten na górze ginie. No żeż doch.
Oh,
Chyba ocipieli. Mam nadzieję, że ona no, wstała. Co za idiotka. sto. Pierwsza horda przetrwana.